Dziś, dzisiaj jest, przypada rocznica śmierci Ryszarda Riedla, mistrza zespołu Dżem. Wieczne odpoczywanie racz mu dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, niechaj mu świeci. Niech odpoczywa w pokoju wiecznym. Amen. Jeszcze jedna wersja. Pamiętam dobrze ideał swój. Marzeniami żyłem jak król. Siódma rano. Mm, to dla mnie noc. Pracować nie chciałem, nie chciałem. Włóczyłem się. Za to do puszki zamykano mnie. Za to zwykle zamykano mnie. Po knajpach grywałem za piwko i chleb. Na szyciu bluesa, tak mijał mi dzień. Tylko nocą do klubu Puls, jam session do rana. Tam królował blues. To już minęło. Ten klimat, ten luz. Wspaniali ludzie nie powrócą już nie. Lecz we mnie zostało coś z tamtych lat. Mój mały, intymny, muzyczny świat. Gdy tak wspomina ten miniony czas, wiem jedno, że to nie poszło w las. Wiele bym dał, by przeżyć to znów. Wehikuł czasu to byłby cud. <laughs> Cud, mam jeszcze jarę, odmieni się los. Znów kwiatek do lufy wetknie im ktoś. Haha, tylko nocą do klubu Puls, jam session do rana, mm, tam królował blues. To już minęło, ten klimat, ten luz. Wspaniali ludzie nie powrócą już nie.
Serdecznie pozdrawiam.